Porządki w piwnicy mojego ojca nie miały być niczym wyjątkowym. Kurz, stare kartony, zapomniane narzędzia, resztki PRL-owskich pamiątek i ona, paczka, związana sznurkiem, nadgryziona czasem. Etykieta prawie nieczytelna, adres odbiorcy zamazany, ale to nie był mój ojciec. Nie on. Tak, moi drodzy, rozpoczyna się opowiadanie. Opowiadanie, do którego wysłuchania zapraszam Was na kanał W świecie Króla Myśli. Opowiadanie o fikcyjnym archeologu. Fikcyjnym archeologu, który dokonuje odkryć w dawnych czasach. I co znajduje? Znajduje ślady istnienia olbrzymów, Nefilim. Jeśli interesuje Was taki temat, zapraszam Was na kanał W świecie Króla Myśli. Tam w każdą niedzielę o godzinie 9 będzie miała miejsce premiera nowego odcinka opowiadania o olbrzymach, o Nefilim. A później porozmawiamy sobie o nich na poważnie.